Bardzo możliwe, że wreszcie to jest ten moment, kiedy sobie musimy zdać sprawę z tego, że pewnie mamy to, na co zasługujemy. I że pewnie najwyższy czas jest nie myśleć o tym, że ktoś inny to za nas zrobi. I tak, może to nie jest czas, żeby sobie wypominać, co kto zrobił przez te osiem lat nie tak. Natomiast to na pewno jest czas, żeby sobie zdać sprawę z błędów, jakie się popełnia. I tutaj pan, pan mówi strasznie dużo o partiach politycznych. Ja na to patrzę z perspektywy zwykłego człowieka. I o ile rzeczywiście trzeba byłoby pomyśleć, jak usprawnić działanie sądów i to usprawnienie jest co najmniej na trzech poziomach. Pierwsze, żeby te sprawy mogły się toczyć szybciej i wtedy to nie jest takie trudne, bo cała masa spraw w ogóle do sądów nie powinna trafiać. One są przeciążone. Druga sprawa to jest to, jak te sądy się komunikują. I nauczenie się komunikowania z ludźmi to jest metoda i część sądów, uczciwie mówiąc, z latami coraz lepiej, tak, ale coraz lepiej sobie z tym da, da, dawali radę.
W dwudziestym pierwszym wieku wypadałoby także technologię cyfrową stosować.
Zaraz do tego w-, nawiążę. I trzecia rzecz to są koszty. Bardzo często koszty sprawiają, że ludzie nie mogą trafić tam, gdzie powinni i otrzymać takiego odszkodowania czy takiego zadośćuczynienia, jak powinni. Natomiast jeżeli chodzi o cyfryzację, to to jest właśnie ten kolejny moment, że w planie państwa Prawa i Sprawiedliwości jest wymiana kadr, tak jak w czterdziestym dziewiątym roku. I wymiana kadr powoduje również w takich miejscach jak cyfryzacja, że mamy jedną specjalistkę i kilku ludzi, którzy kompletnie nie mają nic poza jednym. Uznawani są za bardzo lojalnych wobec rządzącej partii ludzi. Są z innych działów, nie potrafią obsługiwać komputera, mają ogromne, odpowiadają za ogromne miliony i mają coś zrobić. I tutaj trzeba sobie zdać sprawę z tego, że w momencie, kiedy się nie przestrzega zasad bezpieczeństwa w locie, to dochodzi do katastrof. Myśmy już doprowadzili do dwóch dużych katastrof, jedna po drugiej, nieodpowiedzialnymi decyzjami. W tej chwili trzeba sobie wyobrazić, że jesteśmy w samolocie i że ten samolot jest na dużej wysokości i że niestety za sterami siedzą osoby, które nie mają certyfikatu, nie mają odpowiednich wylecianych godzin i szarżują.
A za sterami?
A na dole są lasy.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.